Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Jade Empire. Jest to jak gdyby RPG od BioWare'a, czy tam BioWare, tak. No i może zagrajmy. Co ciekawe, nie było rozdzielczości YouTube'owej, dlatego wziąłem jak najbardziej podobną. Zawsze mi się podobał kobieta. Będziemy sobie patrzeć. Nie, dobra, jestem chłopakiem, wezmę chłopaka. Ten mi się zawsze, ten zawsze brałem. Przepraszam, że tak cicho, ale... Jeszcze sobie chwilę wstecz wezmę. On ma 1000 cięć i niebieską falę. On ma białego demona. To każdy ma niebieską falę i mają inne różne techniki. Tak. Aha, potem będzie można wybrać. On jest szybki, wybierzmy go. A jest, wstecz. Własne. Wybierzmy, że chcemy. Jak masz takie? Aha, okej. Okay. Dobra. Ciach. Akceptuj, tak, można sobie wybrać skilla. Mamy białego demona, skaczący tygrys i 1000 cięć. Zawsze brałem skaczącego tygrysa, więc <clears throat> wezmę tym razem. Dlaczego mówię cały czas, że już wybrałem? Bo grałem kiedyś w tę grę, ale nie przeszedłem. Dlatego mam zamiar ją nakręcić, tą serię. Dobra, nazwijmy się Mikajami. To wszystko? Wstecz. Tak. Dobra. Koniec. Akceptujesz postać gracza. Jeszcze raz się nazwiemy. Okej. Ciach. Mikajami. Koniec. Początkowy styl. Skaczący tygrys. Tak, początkowe, bo <clears throat> w tej grze jakby nie ma skilli dokładnie, tylko są style walki. Jeszcze można walczyć mieczem. Jest bardzo dużo fajnych stylów. Jak i jeszcze na chi style, no zobaczycie sami.
I swear, one of these days I'll find a way around your guard. Happily, I feel that I learn something every time I face you, even if it's only a new place to nurse a bruise. So long as you're certain you have time. Let us begin.
Dobra. Okej, mamy skaczącego tygrysa. Lekkie ścinki. Kurna. Żeby nie było tego na nagraniu widać, chwileczkę zrobię pauzę. Dobra, spróbujemy teraz. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś ścinek. Kurna, są. Widzicie, ta gra jest taka stara, a jeszcze ma większe wymagania ma od naszego Dishonored. Zobaczymy, no. Lewy shift. Aha. Dobra. Sorry, że tak się zastanawiam, ale boję się, że będzie ścinek za dużo, dlatego chcę. Jak to zrobić? Aha, ja obrywam. W ogóle nie wiem, na jakim poziomie trudności gram. Dobra. Dobra, sorry, że tak się zacinam, ale właśnie mówię, że nie jestem pewien co do nagrania.
Did you see? Master Li was watching. He may not show it, but he clearly takes pride in watching his students practice.
Najwyżej będzie z kolejne cięcie.
I learn something every time we meet, proving that loss sometimes is the best teacher. Thank the heavens the bruises are worth it. You are gracious as always. I regret that there won't be much time for such practice now that you've almost finished your training. Master Li told me to pass on that you should speak to him when you have the chance. He said you could take your time, so you need not rush. Master Li just went into his house. It's just over there, as always. You have some time to wander the school and talk with other students. Smiling Mountain likely has some of the younger students available if you want to spar. I shall leave you to it. Take care, my friend.
Okej. Koniec. Ścinki ścinkami, ja się boję. O to właśnie najbardziej.
Widzicie ścinki, że ścinka za ścinką, ja się tego najbardziej boję. Dlatego tak jeszcze chwilę dajcie. No, że spróbowałem, nie wiem, jak to będzie wyglądać. Co ciekawe, nawet bez nagrywania się ścina. No ale dobra. Tak, nie, chyba nie będziemy obchodzić to.
Typical.
Czym się rozmawia? Nie wiem.
Oh, you're finally here to talk to Master Li, are you?
O, bo ten.
I certainly hope so. The old man is in there meditating, and he won't train me until he talks to you. The senior student, Master Li's little lapdog, here to talk to me? My lucky, lucky day. Don't you have... You don't want my answer to that question.
Tak będę raczej robił się na takiego dobrego.
Go talk to one of your sandal-licking friends and let them tell you the answer.
A, bo tak lubię. Jakoś mnie jakaś złość w grach nie satysfakcjonuje.
Try Lynn. She'll say anything to please you just to see your simpering little smile.
Zawsze wolę być pomocny niż jakimś agresorem.
Pathetic. Master Li wants to talk to you.
Choć akurat BioWare robi każdą grę, że no tak naprawdę
Do me a favor and go talk to him. Then maybe I can actually receive some education at this school.
daje ci to po prostu taką zabawę tym, że możesz coś odgrywać, tak? Może twoja postać być dobrym mniszkiem albo kurna złym mistrzem sztuk walki, tak? I to jest na pewno fajne. Co ciekawe, no właśnie, niby, że jesteś zły, ale walczysz w dobrej sprawie, tak?
Ah, there you are, my student.
I to jest chyba najbardziej takie dziwne trochę, że nawet jak jesteśmy bardzo źli, to i tak walczymy po tej dobrej stronie.
I watched your bout against Wu with great You have gained almost all you can in the practice arena. You are my best pupil, though you came to me an orphan.
Przepraszam wam, że wchodzę im w zdanie, ale chciałem dokończyć tą myśl.
I have tried to prepare you for the responsibility your skills will bring. Have you given thought to your future? Your lessons are complete. Remember these basic skills and keep them at heart. But also remember that classes are not a true measure of ability. Always be ready to learn. I recall that, as a child, you fell and bruised your arm. I comforted you, saying that small pains are part of learning, but not every setback imparts wisdom. You must be careful. Sometimes all you learn in defeat is that you have been defeated. This world is out of balance. Spirits grow restless, and you have a role to play that I have kept secret.
Those who announce their important destiny before they are ready tend to meet unfortunate ends. The wise only seek attention when capable of dealing with it. The people are scared. I do not have all the answers, but I know you will become very important to the fates of many. You will be called to face a great evil.
Master! Master Li!
What is this interruption? This had better be important. There is much to say.
Master! Nijo came to warn me. He saw a boat from the outlook past the fields. Strange outlaws. They fired something at him, and Kiamin was injured.
Where is she now?
Still outside the village by the outlook. Nijo couldn't carry her. Please come, Master Li. The bandits are not at the village yet, but they could arrive at any time.
We will have to continue our discussion later, my student. It appears we have more pressing matters. The time for practice is over. Go to Gujin, the weapon master, and get a weapon. You may soon be called to use it. On your way, make certain Dawnstar is aware of the danger. Her skills have always complemented yours, so take her with you. Prepare yourself for a potential attack while I tend to my fallen student. I will return as soon as I can. We will continue our discussion when the threat is over. Good. The time comes when you will know all you need to. For now, keep the basics at heart.
No dobra. Jak mówię, no... Dziwne właśnie, że się tak ścina przy tej grafice. No dobra. Gdzie trzeba było iść? Chyba tutaj. O.
Oh, senior student. Not too many people come back here. Would you like to join us? Of course.
Dokładnie o tym samym pomyślałem. Aha. Okej. Dobra. Mówię. Chcę wam powiedzieć jedną rzecz. No. Jak się grało w to 3 lata temu, to naprawdę grafika cieszyła oczy. Jednak technika idzie tak w górę, że
What's the matter, Dawnstar? Are you scared that Master Li might find out?
There is talk of approaching bandits and you bother me with unsubtle advances.
Tak, jeszcze przerwę im w rozmowie, wy sobie przeczytajcie albo zatrzymajcie.
I better like you, Gao. No doubt a tactic learned from your criminal father.
Tak, chcę wam pokazywać te wszystkie dialogi, tak?
His name is Gao the Greater, and he built a fortune out of some ragged thieves and slave traders.
Nie chcę ich przewijać, bo to jest część gry.
If my charm can't lick your spirit, I'll buy the ground from under you.
Lecz no, filmiki będą przez to dłuższe. Więc nie wiem, jeśli chcecie, to powiedzcie, czy mogę wam tylko dawać na chwilę, to sobie zatrzymacie w razie czego.
Flaunting your father's undeserved wealth does not impress me, Gao. It only serves to push me further away.
Czy wolicie tak jak jest?
You step beyond your station. She and I are discussing her future.
Thank you, Gao, but I'll pick my own poison. Now leave, and if you'd be so kind, stay downwind.
I won't forget this, Dawnstar. You show great disrespect. You as well. You will not take all the glory if there is an attack. We are not through.
Oh, he is Gao the Lesser in all respects. I thought Master Li allowed him to stay so that the influence of the father could be countered, but Gao never learns. He acts like he's above Master Li's teachings. Such are the conceits of wealth, I suppose. I appreciate that you arrived when you did. What does Gao the Lesser ever want? He's convinced that he can buy everything, and that includes people. He's a spoiled little man. I'd rather not dwell on him. Let's not increase his influence by talking about him after he's gone. What is it you wish? Yes.
Dobra, sorry, już nie mam czasu na to.
You're right. If we can stop the bandits quickly, let's go get your weapon from Gujin's workshop. Of course. Good company will...
Tak, mówię, zatrzymajcie sobie najwyżej, bo za długo będzie ten odcinek trwał, a za mało zrobię. Aha. Czy na pewno... Może tu mamy mapę? Znalazłeś pogrążoną w rozmowę, z którym jest zwykle. Dobra, najwyżej tędy przejdziemy. Wchodź, wchodź. Aha, tu mi się mapa otwiera. Dobra, chyba tutaj. Mamy pierwszy save. Chyba się mapa renderuje, dlatego się tak ścina.
Nice little town you have here. Not a lot of guards, are there? How are your stocks of food?
I don't know you. Why are you asking me all these questions?
Dialog mu się popsuł.
You're right. This isn't working.
Nie. Zamordowaliście gościa. Wy brutale. Dobra, weźmiemy inny styl. Pokażę wam, jak wygląda styl podstawowy.
I can't believe they've moved so quickly.
No tak wyglądał. W skrócie.
We need your weapon. Gujin will be in his shop north of the main stairs.
It's so...
I'm so shocked, I don't know.
Why would bandits come here?
Dobra, rozmawiać się z nimi nie da.
I'm so shocked, I don't know what to say. You have to keep us safe.
Mówię, tracimy czas, ale trzeba to zrobić jak najwięcej. Tak, żeby zakończyć w miarę w dobrym momencie odcinek.
This building is Gujin's place. As soon as we can, we...
Oyo ir shat yir uksayana. Sawani karpa.
Hello, Weapon Master.
<laughs> If you'd prefer, I don't need to use. Already? I assume you dealt with them, and the rest are in for quite a surprise. Dawnstar, I watched you practice with that new blade yesterday.
This is a great honor.
You know, you came here with Master Li as to... Well, two, actually. I'm afraid not. She would not be able to handle one of these weapons. I'll explain.
Okej.
They say this blade was created in the forge of Smiling Fortune.
Weźmy wybrańca fortuny. Muszę już iść. Dobra, sorki. Jak to RPG, więcej będzie gadaniny niż coś zrobię, a czas leci.
Senior student. Oh, excuse me, Weapon Master. I did not mean to interrupt.
Calm down, student. What has you so flustered?
The bandits. I will run. Make your way to the beach.
You've done well, lad.
Okej, okej.
Go back to...
Dobra, mamy mieczyk. Czym się zmienia styl na mieczyk? Chcemy mieczyk, nie? Dobra. Chcemy mieczyk. Tak, mieczyk idzie na zręczność. Fuck! Dobry człowiek. Ładny. Kurna, umieram. <laughs> Nie! Przegrałem w tej durnej grze dla durnych ludzi. Nie. <laughs> Dlaczego? Nie, nie wierzę.
Nie mówcie, że będzie trzeba od razu od nowa to robić. Ja pierdzielę. Pomijamy wszystkie dialogi. Jakie to przykre. Ciach, rachu, ciachu i postrachu. Naprawdę, na normalnym poziomie trudności już sobie nie daję rady.
I can't believe they've moved so quickly. We need your weapon. Gujin will be in his shop north of the main stairs.
Świetnie.
It's so awful.
This building is Gujin's place. As soon as
Hej, ziomku. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
They...
Wezmę wybrańca fortuny, muszę już iść. Szybciej. Dobra, mam nadzieję, że teraz nie umrę. Dobra, ty bierzesz gwiazdo zaranne ich na siebie, a ja napierdzielam. Aha, bo tym się robi uniki, spoko. Dlatego tak mi cienko poszło. Wow, dobra. To wszystko wyjaśnia. Serio wszystko wyjaśnia, bo teraz to sobie mogę walczyć.
Help! Someone! They're all over the beach!
Bam, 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 bam.
Bandits!
Ała. A teraz popadają.
Hold your tongue, old man! This village is ours!
<laughs> Doszedłem do wprawy.
I knew someone from...
Please.
Mój syn, mam w dupie twojego syna.
we can hear fighting to the east. We have to push these bandits back off the beach.
Thank the heavens you came down here.
Dobra, nie mam w dupie twojego syna, po prostu mam mało czasu, a chcę chociaż dojść do tego statku.
They're at...
Sorki za spoiler. Dobra, zmieniamy styl. Jak widzicie, mieczyk jest na to żółte. Fala jest na... No kur! Ty du... Ja nie wierzę. Czytaj ponownie, no nie, zrobię save następnym razem. Żeby nie zrobić save'a, to jest po prostu i od nowa. Świetnie, kuźwa. Dobra, mam cię w dupie. Umieraj. Tak jak wtedy. Wtedy ładnie upadłeś, dobra. No biegnij, a nie.
I can't believe they've moved so quickly.
Módl się do niego, bo...
We need your weapon.
A, było to zacne.
Gujin will be in his shop north of the main stairs.
Było to zacne. Nie jestem nawet zdolnym łucznikiem, kurna, z miecza ginę.
This building is Gujin's place. As soon as we
Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie, frajerze. Świetnie. Ale szybkość. Dobra, mam to w dupie. Zabiję ich i idę. Albo teraz zrobię save. Zapisz grę.
Świetnie, może teraz tu przejdę. Ach, to będzie długi odcinek. No te. Dostaję kurna jakimiś skillami z dupy. Dobra. Że zapisałem grę.
Help! Someone! They are all over the beach! Bandits!
Rób te uniki, frajerze. No! Wytyfy! Zginął nasz! Zginął... Aha, bo ja zabiłem. Dobrze, że mamy save'a. Ja pierdolę. Giń, dziadu, mam cię w dupie. No ja i zginął ten. No to. Kurna uniki. Gdzie nasza pomocnik? What the fuck? Aha, nie. Nie dość, że się gościu teleportował, to ona się, nie wiem, ścięła z tyłka. I w grę z takimi. Atak obszarowy LPM plus PM. Świetnie. Będę pamiętał następnym razem. A dobra, przydatne. Szkoda, że dopiero teraz. Zabijaj frajerów, a nie. Ja pierdolę. Z iloma HP przeżyłem to. No nie. Wow. Jeszcze żyję. Uff! To było normalnie ultra. Ja nie wierzę, to było ultra, serio.
I can hear fighting to the east. We have to push these bandits back off the
Dobra, zapisujemy. No tak.
beach.
Nie pokazuję skilli w ogóle. Tym bardziej, że jeszcze tutaj trzeba zejść. No to.
Thank the heavens you came down here.
No to se powalczyłem.
They're animals.
Dobra, obszarówka się przyda. Tak śmierć mnie czeka, więc tam. Spoko. W sumie to tam. Niech ona sobie powalczy, ja zrobię obszarówkę, która nie działa. Ha, nasza babka umiera. Nie no. Zarąbiście. Może przeżyje.
Wow, to było... O, fuck. O nie, zabiłem dwóch. Sam nie pociacham. Chyba zmienię zaraz poziom gry. Dobra, jak z tymi loma failami, to możemy grać do północy. Więc ja się z wami żegnam. Tak, w następnym odcinku postaram się zabić ich, tak. Uda mi się to naprawdę. Tak, jestem z tego dumny, będę z tego dumny, tak. Wiem, że to jest bardzo trudne i nie każdy to potrafi, postaram się naprawdę. Więc ja się z wami żegnam, do następnego odcinka i cześć.